Partnerem odcinka jest OANDA, T M S Brokers, dom maklerski obecny na rynku już od ponad dwudziestu lat. W opisie odcinka znajdziecie link do aplikacji, w której możecie otworzyć konto maklerskie i grać na giełdzie, a wcześniej potrenować na koncie demonstracyjnym. Jeżeli otworzycie konto za pośrednictwem tego linku, dostaniecie na start książkę o tematyce inwestycyjnej. Zapraszam, Mateusz. Dzień dobry, nazywam się mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast o otaczającym nas świecie, często bardzo skomplikowanym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Jeżeli ktoś jest na podróży od ponad trzech lat, to być może wcześniej natknął się na audycję o Nowej Kaledonii, południowo-zachodni Pacyfik. Doktor Karolina Kania, adiunkt Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Ekonomicznego w Pradze, jest dzisiaj ze mną. Kłaniam się, dzień dobry.
Cześć Mateuszu, dzień dobry Państwu.
Zapraszam oczywiście do naszego poprzedniego nagrania. Dzisiaj nieco aktualizacja całej sytuacji, ale w poprzednim nagraniu Karolina y, przez ponad pół godziny rozmawia ze mną między innymi o swoich badaniach. Nowa Kaledonia, dzisiaj temat ten sam. Y, Kraj zmaga się z tymi samymi problemami. My rozmawialiśmy wtedy po październikowym referendum. Temat znowuż wraca, no i ze strony francuskiej jakieś sygnały, jak czytałem lokalne i zagraniczne media, będą konsultacje w sprawie.
Konsultacje w sprawie tego, jakie Nowa Kaledonia ma zajmować miejsce w ramach Francji, Republiki Francuskiej. I te konsultacje są dość skomplikowane, bo nawet jeśli w trzech referendach, które się odbyły w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, nawet jeśli e, mieszkańcy Nowej Kaledonii opowiedzieli się za pozostaniem przy Francji, to ostatnie referendum z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zostało zbojkotowane przez separatystów, przez zwolenników niepodległości, którzy nie poszli do urn, nie zagłosowali w tym referendum i wynik tego referendum był na korzyść zwolenników pozostania przy Francji, dziewięćdziesiąt sześć i pół procent za pozostaniem przy Francji, ale frekwencja wyniosła tylko czterdzieści cztery procent w przeciwieństwie do dwóch poprzednich referendów, kiedy ta frekwencja była dwa razy wyższa, wynosiła w drugim referendum prawie osiemdziesiąt sześć procent, także zwolennicy niepodległości nie zagłosowali i bardzo krytykowali to, że w ogóle to referendum się odbyło. Przypomnijmy, że trwała wtedy pandemia i nawet jeśli Nowej Kaledonii przez długo udawało się pozostać takim bezpiecznym miejscem na mapie świata, gdzie tych przypadków nie było aż tak dużo, to mimo wszystko Było tam, zmarło na Nowej Kaledonii trzysta osób, wielu z nich to byli Kanakowie i właśnie niepodległościowcy, którzy w większości są Kanakami, nie tylko, ale jednak przede wszystkim Kanakami, czyli autochtonami, zgłosili żądanie, prośbę, żądanie do Rady Stanu, francuskiej Rady Stanu, żeby to referendum przełożyć. Moment, kiedy ktoś umiera i rok od śmierci danej osoby, to jest bardzo ważny czas w kulturze Kanaków, deuil, czyli żałoba. Myślę, że każdy miał w swojej rodzinie, bliższej bądź dalszej, kogoś, kto zmarł. Obchodzenie tej żałoby, uczestniczenie w takich zbiorowych momentach e, pamięci po danej osobie w różnych uroczystościach jest naprawdę bardzo, bardzo istotne w tej kulturze. I to, że to referendum się odbyło i że Francja zignorowała prośbę Kanaków o to, żeby przełożyć referendum na dwa tysiące dwudziesty drugi rok po wyborach prezydenckich, bo przypomnijmy, że we Francji odbyły się wybory i też niepodległościowcy bardzo nie chcieli, żeby kandydaci posługiwali się Nową Kaledonią jako kartą w grze właśnie w tych wyborach. Co stało się poniekąd i to, że te wybory mimo wszystko się odbyły, referendum się odbyło, pokazało z jednej strony, na ile właśnie Nowa Kaledonia jest istotnym pionkiem w tej grze geopolitycznej, bo chodzi tutaj o pozycję Francji na Pacyfiku, a także co Francja i rząd i osoby decyzyjne w jaki sposób podchodzą właśnie do kultury rdzennych mieszkańców, którzy poczuli się zignorowani.
I Francuzi rzeczywiście zrozumieli, że popełnili błąd, ignorując te apele?
Kiedy teraz czytam informacje, rozmawiam z moimi znajomymi z Nowej Kaledonii o tym, co się dzieje, kiedy właśnie teraz renegocjują ten status Nowej Kaledonii, właśnie te relacje, które Francja stara się odbudować z niepodległościowcami, to mam wrażenie, że nie do końca Francja zrozumiała, dlaczego w ogóle niepodległościowcom zależało na przesunięciu tego referendum, czy jakie oni mają problemy, bo ta sytuacja na Nowej Kaledonii jest naprawdę bardzo, bardzo złożona i to nie chodzi tylko o to, czy Nowa Kaledonia odzyska niepodległość, czy pozostanie przy Francji, tylko o to, w jaki sposób ten nowy status zostanie ustalony i jeśli nawet pozostanie przy Francji, to jakie będzie zajmowała miejsce, bo mówi się o takim statusie, który dawałby Nowej Kaledonii dużą autonomię, czyli byłaby wciąż zależna od Francji, ale jednak miałaby jeszcze większą autonomię niż, niż ma dotychczas. Jednakże są te dwa obozy, zwolennicy pozostania przy Francji, niepodległościowcy. Te dwa obozy między sobą są podzielone, co sprawia, że te dyskusje z francuskim rządem, bo te dyskusje odbywają się w Paryżu, także w Numei, na Nowej Kaledonii, ale decyzje podejmowane są w Paryżu, są bardzo skomplikowane, niestety.
Czyli tak, Francja, Kanakowie są podzieleni co do wizji Francji, Francja, która nie odrobiła lekcji. Czas pokaże, ale obecna sytuacja będzie tą dominującą. Tak, taka przyszłość właściwie czeka Nową Kaledonię. Nic, nic się tutaj nie stanie.
Na pewno konieczne jest znalezienie jakiegoś złotego środka kompromisu, który będzie satysfakcjonujący zarówno dla tych, którzy chcą pozostania przy Francji, jak i tych, którzy pragną niepodległości. Niepodległościowcy z partii Union Calédonienne bardzo dobitnie powiedzieli, że oni oczekują od Francji rekompensaty za sto siedemdziesiąt lat obecności Francji i grabieży ich zasobów. W tym roku dwudziestego czwartego września właśnie była sto siedemdziesiąta rocznica kolonizacji Nowej Kaledonii przez Francję. Kanakowie, separatyści zwracają uwagę właśnie na to, że od stu siedemdziesięciu lat e, czują się kolonizowani, a ten nowy pakt z Numei, który właśnie jest w trakcie konsultacji, e, nanoszenia poprawek, e, właśnie przez wielu nich jest, wielu z nich jest postrzegany jako narzędzie rekolonizacji tego terytorium. Jest bardzo duża niepewność instytucjonalna. To ostatnie referendum odbyło się niemal dwa lata temu, co oznacza, że od dwóch lat Nowa Kaledonia jest w zawieszeniu i dopiero w tym roku, na początku, w pierwszej połowie tego roku, Macron i francuski rząd zaczęli podejmować kroki właśnie, żeby znaleźć jakieś porozumienie i ich celem jest, żeby znaleźć to porozumienie do końca roku. Jednak tak jak wspomniałam, nawet na Nowej Kaledonii te dwa obozy są podzielone, więc pytanie, ile to potrwa i czy uda się znaleźć wyjście, które będzie satysfakcjonujące dla różnych ugrupowań.
A może trzeba zadać pytanie, jak zapatrują się Kanakowie, co do dzieje się, co dzieje się właściwie w samej Francji. Protesty, kryzysy, uchodźcy, zaangażowanie Francji również w przestrzeni międzynarodowej, Ukraina, Bliski Wschód. Może Francja nie jest tym atrakcyjnym partnerem, może Francuzi zrażają do siebie.
Francja znajduje się siedemnaście tysięcy kilometrów od Nowej Kaledonii i myślę, że Kaledończyków interesuje przede wszystkim to, co jest u nich i zwłaszcza kwestie takie jak e, kryzys migracyjny.
oczywiście są im znane, ale nie, nie mają bezpośredniego wpływu na ich życie. To, co ich interesuje, to to, co dzieje się na tym ich podwórku i może, tak jak wspominasz, Francja nie jest, czy jest mniej atrakcyjnym partnerem, czy mniej traci francuskie mocarstwo na, na sile w pewien sposób, ale pytanie, jaka jest alternatywa dla, dla Nowej Kaledonii, jeśli nie niepodległość, a jednak zależność od Francji, a jeśli niepodległość, to przy tak małym kraju, w miejscu o tak silnych wpływach chińskich, pytanie, czy właśnie alternatywa i zwrócenie się o pomoc do, do Chin jest wyjściem. Dla Francji na pewno nie, bo Francja chce uzyskać, utrzymać, utrzymać wpływy, które ma w regionie Indo-Pacyfiku. Dlatego też na przykład Macron w lipcu tego roku odbył podróż do krajów Pacyfiku i na Sri Lankę. Odwiedził te kraje, właśnie Nową Kaledonię, Vanuatu, Papuę Nową Gwineę, Sri Lankę, żeby też zaznaczyć tą obec- obecność Francji w regionie i pokazać, że Francji nie są obojętne losy tych krajów. Vanuatu uzyskało niepodległość, to też była francuska kolonia, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku uzyskało niepodległość i wpływy Chin są tam bardzo widoczne.
No właśnie, wcześniej też wspominałaś o wpływach zagranicznych, chińskich między innymi.
Wpływy wielu e, większych e, krajów, silniejszych krajów są widoczne również na Nowej Kaledonii. Kanadyjskie, brazylijskie korporacje inwestują, e, są współwłaścicielami hut niklu na Nowej Kaledonii. Także te wpływy zagraniczne są, jednak wciąż jest to terytorium francuskie, także tutaj jednak ta pozycja Francji jest dominująca i myślę, że taka będzie, zwłaszcza w tej sytuacji, która jest teraz. Jest to pewien impas, ale konieczne jest znalezienie porozumienia i w tym momencie raczej nie przewidują Francuzi kolejnego referendum niepodległościowego i w tym pakcie z Numei, który, który zaproponowano Kaledończykom i właśnie który do końca miesiąca powinien zostać w jakiś sposób przeredagowany i jest nadzieja na znalezienie konsensusu, to w tym dokumencie właśnie zwrócono uwagę na, na kilka kwestii. Jedną, jedną z nich jest stworzenie obywatelstwa kaledońskiego, które, które już ta citoyenneté, obywatelstwo już istnieje, ale zaproponowano, żeby było to obywatelstwo uzależnione od okresu zamieszkania na Nowej Kaledonii, ustalonego na dziesięć lat. I tutaj obóz, który jest za pozostaniem przy Francji, jest za tym, żeby ten okres skrócić do trzech lat. Z kolei Kanakowie i niepodległościowcy zwracają, no to być minimum dziesięć lat. Francja stara się znaleźć jakiś kompromis, proponuje siedem lat. I co takie obywatelstwo francuskie daje, poza tym, że można głosować w lokalnych wyborach do lokalnego rządu, to przede wszystkim możliwość zatrudnienia, bo na Nowej Kaledonii istnieje prawo o zatrudnieniu lokalnym, emploi local. W wielu miejscach jeszcze to jest emploi local localisé, czyli najpierw zatrudniamy osoby z Nowej Kaledonii na dane stanowisko, jeśli spełniają kryteria, jeśli nie, dopiero wtedy możemy przyjąć osobę z zagranicy, głównie z Francji kontynentalnej. Ale ja na przykład jak tam mieszkałam, to i chciałam sobie dorobić pracując w hotelu jako, jako kelnerka, to nie chcieli mnie zatrudnić, dlatego że jestem z Polski, nie mam obywatelstwa francuskiego, nie miałam obywatelstwa kaledońskiego i na tą pozycję byli w stanie znaleźć um, osoby lokalne i w niektórych przypadkach y, to prawo wręcz jest, um, mówi się emploi local localisé, czyli dajemy pierwszeństwo osobom, którzy mieszkają najbliżej danego przedsiębiorstwa, czyli na przykład jeśli mamy hotel, który jest na ziemiach y, jakiegoś y, w jakiejś wiosce, ziemię danego plemienia, to najpierw osoby z danego klanu mieszkające najbliżej danego przedsiębiorstwa mają pierwszeństwo, żeby w tym przedsiębiorstwie pracować. To prawo jest nadużywane. Oczywiście możemy wpisać do um, oferty, że potrzebujemy kogoś z językiem polskim na przykład i gdyby coś takiego się znalazło, to mogłabym dostać tą pracę, bo wtedy w tej wiosce raczej nie było nikogo, kto mówił po polsku. Ale to prawo chroni zwłaszcza e, mieszkańców mniejszych wiosek, wysp, przed tym, żeby stanowiska były zajmowane przez przyjezdnych i ten punkt tego paktu z Numei, zaproponowany przez e, Francuzów, może wpłynąć na to, że osoby przyjezdne właśnie nie będzie trzeba już mieszkać, urodzić się na Kaledonii, czy mieszkać na Kaledonii od kilkudziesięciu lat, żeby tę pracę dostać, czy od właśnie minimum dziesięciu lat, jeśli dojdzie do, do tego kompromisu. Jeszcze projekt tego paktu z Numei zakłada zmiany we francuskiej konstytucji i wpisanie do tego dokumentu instytucji, zasad lub reguł szczególnych dla Nowej Kaledonii. I tutaj to obywatelstwo, właśnie uznanie tego obywatelstwa kaledońskiego byłoby wpisane do francuskiej konstytucji. Uznano by również we francuskiej konstytucji wartości ustawodawcze praw lokalnych.
Także te zmiany, o których teraz się dyskutuje na Nowej Kaledonii, naprawdę są bardzo istotne nie tylko z punktu widzenia właśnie lokalnego na Nowej Kaledonii, ale również z punktu widzenia kraju i Republiki Francuskiej, bo będzie to oznaczało poprawki w konstytucji francuskiej. Jeszcze jedną istotną kwestią właśnie tych dyskusji, które teraz się odbywają między zwolennikami i przeciwnikami niepodległości i francuskim rządem, jest to, czy i kiedy odbędzie się kolejne referendum. I ten pakt z Numei zakłada też, że nowe referendum, kolejne referendum niepodległościowe nie zostanie zorganizowane wcześniej niż za dwa pokolenia od momentu podpisania tego paktu. Co oznacza, że Kanakowie, którzy obecnie walczą o niepodległość i oderwanie się od Francji, już nie, nie dożyją kolejnego referendum. I dla nich to jest nie do przyjęcia. Właśnie z tego względu uważają też, że ten pakt jest rekolonizacją Nowej Kaledonii i że te zapisy w tym pakcie, które miałyby się znaleźć w konstytucji, są niedopuszczalne i ten pakt jest bardzo krytykowany przez mieszkańców i zastanawiam się, czy w ogóle jest możliwe znalezienie porozumienia.
Drodzy Państwo, drodzy słuchacze, jeżeli macie pytania również z tej perspektywy francuskiej, zapraszam do udzielenia się w komentarzach. Dzisiaj doktor Karolina Kania, kłaniam się.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie za odsłuchanie tej audycji. Zachęcam oczywiście do kliknięcia subskrybuj, obserwuj oraz wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite. Do usłyszenia.